No sobie będą ładne. Dobra, następne. Śmiało, śmiało, bardzo ładne są jak nowe. Tam jest ok. Tu pokazuję zawsze, nawet przy nowych autach, jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. osiemdziesiąt nigdy na tyle nie pokazuję. Tym bardziej jak ma lekki ten tył. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć. O, jeden procent różnicy też jak nowe. Dobra, to jeszcze hamulce tył.
Jest roboczy.
Roboczy, dobra.
Można teraz zrobić zdjęcie, jak tak pracuje.
Ok. Czyli roboczy jest ok.
Dobrze tak. Teraz ręczny.
Ręczny.
Teraz prezentację. Jedziemy dalej.
Tak, tak, tak. Na płytę jeszcze i od spodu go nagram jeszcze, nie? Niech go pan jeszcze tylko poszarpie, czy on jakieś tam luzy...
Autko jest sprawne, amortyzatory, hamulce, światła, wszystkie są.
Bo tak to pod kątem zawieszenia, w sensie... No klocki tarczy to widać gołym okiem, że tam są nowe, założone niedawno całkiem. Dobra. Pod kątem jakiejś korozji, takich rzeczy.
Opony bardzo dobre, praktycznie nowe.
Opony są świeże też, no. Tu jest okej.
Był konserwowany.
Tak, to już tam właściciel poprzedni sobie robił, nie? To już tam ma parę lat, ale...
Nie, jeszcze sobie tarcza.
Ale jest ładnie, wydech, wydech jest nowy.
Skąd on jest? Z Niemiec czy?
To Niemcy są, no. Niemcy, Niemcy, Dania, Szwecja, czegoś takiego, to już by człowiek nie uświadczył. Wózek tylni, no można sobie tą konserwację odświeżyć.
Silniczek bardzo ładnie wygląda to. No ta japońska technika, nie?
No jak przy Japończyku, nie? Nie ma tam nigdzie żadnych wycieków.
Nie no, dobrze przygotowali Niemcy sobie samochodzik.
Wydech jest świeży. Jest wszystko. Jak dla mnie jest ok.
Kto kupi ten samochodzik, będzie naprawdę miał dobre autko.
No. Ładnie jest. Dobra, to ja dziękuję panu. Tu jest wszystko.
Tutaj gdzieś w jednym